Pytam czemu, jak, dlaczego wciąż psujemy świat, kolego. W zimie nagle są upały, żaby gdzieś pouciekały. A dlaczego świat zielony został przez nas zaśmiecony? Wciąż oszczędzać wodę trzeba i ginące chronić drzewa. Nie dla sławy, nie dla chwały, pomyśl i zrób kroczek mały, by był lepszy świat nasz cały.
Dlaczego kotek nie wlazł na płotek? O kotku będzie później. Zacznę od tego, że z początkiem nowego roku szkolnego zaczęliśmy z kaktusem mocno trenować, bo czekał nas rewanż za przegrany przed wakacjami mecz z piątą B.
O, bez dobrego bramkarza to znowu przegramy.
Tymczasem w naszej klasie pojawił się nowy.
A? Hej, nowy, czy nie chciałbyś w naszej drużynie piłkarskiej stanąć na bramce? Jasne. Bardzo lubię grać w piłkę. I jak chcecie, to mogę stanąć na bramce. No to co? Załatwione. Grało się kiedyś na bramce.
Tymczasem w domu kaktusa pojawiły się myszy. Nie chciałem w to uwierzyć. Jakie myszy? Przecież tam w piwnicy mieszka dziki kocur Włóczykij, który żadnej myszy nie przepuści. Ale okazało się, że przygarnęła go sąsiadka z parteru. Najpierw stawiała mu pod oknem miseczkę, a potem kot wprowadził się do niej na stałe. Spotkaliśmy ją niedawno w supermarkecie.
To dla kotka? On to wszystko zje?
Przecież nie od razu, ale apetyt to on ma. Oj, ma.
A co z tym wszystkim ma wspólnego nowy? Z myszami nic, ale z apetytem...
A może wam zafundować? To całkiem smaczne hamburgery. I w jakich fajnych opakowaniach.
Nie, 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 dziękujemy.
Nie, dziękujemy. Moi starzy późno wracają z pracy, dostaję pieniądze i sam sobie kupuję obiady.
Ty to nazywasz obiadem? A na śniadanie i kolację co jesz?
Gotowe dania z puszek, słoików, kartonów. A? Też muszę wyrzucić z domu wszystkie zużyte opakowania po jedzeniu. Trochę już się tego uzbierało.
Wiadomo, im więcej gotowych dań, tym więcej śmieci z opakowań.
Może dobrze, że ma apetyt, ale czy musi ciągle przynosić zwolnienia z WF-u?
Nowy, to nie stołówka. No i proszę tu nie śmiecić.
Natomiast z myszami zaczęło być coraz gorzej. Obserwując Włóczykija, myśleliśmy o nowym i zaczęliśmy się martwić o wynik meczu. Ale nowy niczym się nie przejmował. Nawet nie próbowaliśmy tłumaczyć naszym koleżankom i kolegom, że takie jedzenie, choć czasem smaczne, jest po prostu niezdrowe. I ile śmieci z opakowań. W końcu przyszła pora na nasz rewanż z piątą B.
Czerwoni do boju!
O nie.
On jeszcze rok temu w starej szkole grał całkiem nieźle.
Szkoda, bo przecież jest bystrym chłopcem, a nie kotem sąsiadki. Chyba szybko zrozumie, że coś jest nie tak z tym jego jedzeniem. Smacznie czy zdrowo? A może jedno i drugie? A przede wszystkim czyściej i z umiarem.
Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.